Yo, siemano minecraftowe świry i pewnie zastanawiacie się, co trzymam za prezent w ręku. Z chęcią bym wam go podarował, ale dzisiaj GPlay ma urodziny i zorganizowaliśmy mu super przyjęcie, które widzicie za mną. Patrzcie, nawet mamy tutaj pana, który bansuje. Zaraz będzie normalnie tu na keyboardzie nam podgrywał, dlatego idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I widać, że tutaj dużo normalnie przyjaciół i znajomych G-Playka przyszło. Siemanko, witajcie wszyscy, ogólnie mam tutaj prezent, także zostawię tutaj pod fotografią. Widzicie, to jest GPlayek, a to G-Playka. O, dzień dobry, witam, starsza pani.
Halo, halo, co tu się wyprawia?
Zapraszamy.
Co to za hałasy są tutaj w ogóle?
No tutaj... No jakie hałasy, pani kochana, przecież tutaj dzisiaj mój synek ma urodziny, właśnie rozkładam kamerę.
Ale mnie to nie obchodzi. Ja chciałam sobie w spokoju poczytać książkę na podwórku i nie mogę. Proszę to w tej chwili posprzątać.
No ale jeszcze nie ma ciszy nocnej, proszę się uspokoić.
Ale trudno. Zaraz pójdę, zadzwonię na policję, albo jeszcze bardziej tego pożałujecie.
Oj, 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 niech pani tam się normalnie poskarży, niech pani powie...
No, ja wam dam urodziny w biały dzień.
No dobra. Dobra, okej. Widzicie, normalnie tutaj pani chce nam popsuć urodziny, ale się nie damy jej tak łatwo. Mam nadzieję, że nikt nam nie popsuje dzisiejszych urodzin G-Playka. A ja chciałbym pozdrowić najnowszych subskrybentów kanału, a mianowicie Mabel, Gitson, Antoli Szczerbak oraz XXBXX Allegry i BT. Także jeśli wy chcecie być następnym razem pozdrowieni, to wystarczy, że klikniecie subika, do tego dzwoneczek i możliwe, że to wy będziecie następni. O, a kto tutaj przychodzi?
Cześć, tato!
100 lat,
Przyszedłem na swoje urodzinki!
100 lat, 100 lat GPlayek, zapraszamy, tada, to jest dla ciebie przyjęcie.
A, koledzy, ale super, w ogóle tato, jak to fajnie. Tato, czemu Nuba zaprosiłeś?
No.
Wiesz dobrze, że się z nim nie koleguję.
No Nubek chodzi do twojej klasy, to też został zaproszony GPlayek, tutaj masz prezenty.
O, mamusia, mamusia moja kochaniutka, pewnie to ona wszystko zorganizowała, prawda?
Dobra, tak, G-Playka tu pomogła, ale mam dla ciebie prezent, GPlayek, bo już ogólnie masz dosyć, wiesz co, sporo lat, nie jesteś już aż takim malutkim dzieckiem, jak byłeś kiedyś, dlatego mam dzisiaj specjalny prezent dla ciebie, a więc taki normalnie hak, dzięki któremu można się wspinać.
Tak? No nie. O ja cię serio?
Wystarczy, że go sobie rzucisz, pyk, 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 pyk i na przykład jestem tu na drzewie, widzisz? I można pokonywać...
Ale super, tato! Tato, a może byśmy poszli na jakąś wielką górę normalnie, żebym się wspiął?
No dobra, GPlayek, tylko wiesz co, proszę, żebyś to ostrożnie robił i tak naprawdę cały czas z umiarem.
Nubkowi w oko! <laughs> Ha, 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 żartuję!
Słucham? Nie no, bez takich GPlayek normalnie.
Tatusiu, ja to jestem grzeczny chłopiec, tatusiu. Ja to bym poszedł gdzieś tutaj normalnie na jakąś górę taką wielką.
No możesz wypróbować GPlayek, tylko proszę cię ostrożnie. O, i teraz się możesz wciągnąć. Ja na przykład na to drzewo, słuchaj, tutaj wrzucę i mogę się tutaj rozbujać normalnie. Uhu, uhu, patrzcie normalnie, jak się tutaj bujam.
Skoczyłem, skoczyłem, jeszcze tutaj dalej i hop, i hop, i hop.
Dobra, ja też tu wskakuję. Ej, GPlayek! Gdzie ty jesteś, GPlayek?
Padłem! Jakaś dziura Diamentowa, tato, ratunku, pomocy!
Co? Ej, co to jest, widzowie? Jakaś dziura diaksowa i w ogóle fajnie to wygląda normalnie. Ej, GPlayek, wszystko z tobą w porządku jest tam na dole?
Tato! No tak, ale tu nie ma w ogóle wyjścia, jest tylko jakieś źródełko wody.
No co ty?
Co? Tato, tam są moje zdjęcia normalnie, szybko chodź!
To może, słuchaj, jest niespodzianka dla ciebie przygotowana, ja nie wiem, patrzcie widzowie w ogóle, co to jest za dziwna dziura, okrąglutka, dziwna jak na Minecrafta, wcześniej takiej nie widziałem. Słuchajcie, myślicie, że to dobry pomysł, żebyśmy tam weszli, to zostawcie kciuka w górę, może uda nam się wbić 100 kciuków pod tym filmem i chyba, słuchajcie, muszę iść tam tak czy siak, bo muszę uratować G-Playka.
Dawaj, dawaj, tato, szybko!
Dobra, ogólnie w ogóle ciekawe, kto to przygotował GPlay, bo to nie jest moja robota, ta dziwna dziura diamentowa.
To może to mamusia, poczekaj.
Ty, słuchaj, ale tu jest prestiżowo, normalnie ktoś tu tyle diamentów na to wydał, że to masakra.
Tato!
Ej, co tu się dzieje, GPlayek?
Tato, tu w ogóle jestem ja, dostanę nowy telefon?
No i to już kiedyś dostałeś, pamiętasz ten filmik?
Ale ja bym chciał jeszcze jeden, bo tamten mi się normalnie, nie wiem, gdzieś zgubił ten telefon.
Ojejku, dobra, pomyślimy, GPlayek. Słuchaj, na razie musimy w ogóle stąd jakoś wyjść. Tutaj też ty jesteś GPlayek, jak byłeś biedny, a później byłeś bogaty, nie?
Byłem bogaty. Tato, tato, to na pewno mamusia, to na pewno mamusia zorganizowała. Ostatnio jej mówiłem, że chciałbym takie super ekstra czerwone autko i powiedziała, że dostanę normalnie na urodzinki. Mamusia jest po prostu the best mamusia.
Aha, tata nie jest the best. A dobra, GPlayek, to ja idę.
Nie, no tata też, tata haki.
To siema, ja lecę.
Dobra, nie, tato, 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 chodź. Tato, chodź.
No.
Słuchaj, może zrobimy tak, ty jesteś najlepszy, ale weź mi pomóż, bo będziemy rozwiązywać, bo tu chyba są jakieś zadania, wiesz?
No to czekaj.
Tylko ja, bo ja nie umiem jeszcze dobrze czytać, tato.
Pierwsze zadanko. Ile zestawów balonów znajduje się w pomieszczeniu? Raz, dwa, dwa.
A, dwa, raz, dwa, nie tu jeszcze, trzy,
A, bo tu są w ramkach, tak? Jeszcze to się liczy, myślisz?
cztery, no chyba tak. Tu, tato, tato, tu pięć, tu sześć, tu siedem, to siedem, a ogólnie po siedmiu jest 9 czy 10?
A, no to słuchaj, podchwytliwe. Dobra, 5, 6. Co ty, synku, normalnie takie proste, wiesz co, zadania to powinieneś, wiesz co, jak cię bym zbudził w środku nocy z łóżka, to odpowiadać.
No nie wiem, jeszcze mały jestem, to chyba 7, 7 mi się na to wydaje, że tu jest 7.
Dobra, 7 czy 9, czekaj. 7, dobra. Okej, czekaj. 7, drugie to było ogólnie, czekaj, już czytamy. Ile rodzeństwa ma GPlayek?
Czytaj.
1 brat, 2 siostrę, 3 brata i siostrę, 4 dwie siostry. No to bardzo proste.
Brata i siostrę mam.
No, brata i siostrę, czyli odpowiedź trzecia.
I 3.
Okej, czyli ogólnie mamy 7, 3 i co tutaj jest ostatnie zadanko, tak?
3.
To czytamy.
Tak, ostatnie.
Uwaga, uwaga, uwaga. Ile lat kończy dzisiaj GPlayek? Ty wiesz GPlayek? Ty chyba nie wiesz, nie?
No jasne! 18, 18, nie no, żartuję.
Ta, 18, chciałbyś. Normalnie już prawo jazdy byś mógł robić, nie?
Dzisiaj, uwaga, uwaga, kończę 10 Statek mam, <laughs> haha.
No to nieźle, słuchaj, to powinieneś już umieć i to czytać, i to dobrze dodawać. Słuchaj.
Ale ja nie muszę umieć, mama nie każe, to nie będę musiał.
No to ja, słuchaj, się za ciebie wezmę za twoją naukę, czekaj. Jak to było?
Dobra.
Okej, cyk, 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 tutaj, czekaj, mamy to. O, patrz twój...
Ale super on ma w ogóle autko.
Siemanko, ej, zobacz tutaj twój kolega, to może on zorganizował, wiesz co, te urodzinki, no.
O nie, tato, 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 ja go nie lubię. On ostatnio ściągał ode mnie normalnie, przecież ja jestem najpilniejszy uczeń.
Ej, kolego, ogólnie tak naprawdę myślę, że wy się lubicie.
Dobry, dobry, bo wie pan co, ja tutaj jestem od tego autka.
Dzień dobry. No.
Przysłali mnie dla G-Playka prezent, tylko jest taki problem, bo wy ogólnie potrzebujecie klucze, co nie? To musicie iść tam dalej, bo to autko tylko tu potrafi jeździć.
No nie wiem. Aha.
Idźcie dalej i dostaniecie klucze. No, GPlay, wszystkiego najlepszego, kolego.
Dobra. I nie ściągaj więcej od mojego synka, dobra?
Ja nie ściągam, to GPlay same jedynki ma.
Dobra, idziemy zobaczyć te klucze, czyli GPlayek. Ogólnie bierzemy ten samochód, czy go tu na razie zostawiamy?
To może, tato, wiesz co, ja mam pomysł. Zostawmy, no i choć teraz po prostu pójdziemy sobie tutaj dalej.
Dobra. Ty, ale tu już nie jest tak ładnie kolorowo.
Tato? Tato, drzwi się zamknęły! Tato, drzwi się normalnie zamknęły!
Ej, spokojnie, GPlayek.
Jak my mamy przejść?
Słuchaj, w ogóle ja nie mogę.
Ja się boję!
Ja teraz żałuję, że my diaksów nie wykopaliśmy stamtąd. Przecież tam było tyle bloków diaksowych, a ja nie miałem kilofu żadnego.
Tato, tato, ty nie miałeś w ogóle kilofa?
No.
To wiesz co, ja ci pokażę, patrz, a ja normalnie miałem.
No. No to fajnie, to dzięki, że teraz mówisz GPlayek, jak już wszystkie diaksy ominęliśmy, ale jesteś super. Ty, GPlayek, tutaj chyba nie jest tak milutko i przyjemnie.
Ojejku, ojejku, co to za straszydła? Co to za...
To słuchaj, myślisz, że to dalej mama fajna zorganizowała?
Znowu?
Taka fajna jest mama?
Nie wiem, tato. Tak naprawdę ja teraz w ogóle nie wiem, czy to mama, ale w ogóle zobacz, znowu drzwi się zamknęły.
Dobra, idziemy dalej, GPlayek, czekaj.
Dobra.
Popłyń po klucze, czyli mamy tutaj zadanko, trzeba popłynąć po klucze.
Po klucze popłynąć. No to chyba, tata, ogólnie pływać, bo ja potrafię, tak ta syrena mnie ogólnie.
Dobra, idziemy, ej! GPlayek, nie wskakuj tu!
Co się dzieje?
Psz. Psz. Ej, gdzie ja jestem, ty? Co to za miejsce? Ej, Kolo, kim ty jesteś?
Halo, pobudka!
Co to ja tu robię?
Czas wstawać! Jesteś teraz w naszym więzieniu, co?
Ej!
Urodzinki się nie udały? <laughs> Ha, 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 ha.
Udały się właśnie urodzinki, tylko kto w nas spakował tą dziurę? Kto zorganizował tą dziurę diaksową?
To nasza sprawka, ale tak naprawdę naszego szefa. Już więcej stąd nie wyjdziecie i urodzin nigdy nie spędzicie.
Będą urodziny, słuchaj, nie wkręcaj tutaj, ja ci zaraz pokażę, że będą urodzinki.
<laughs> Ha, ha, ha.
Czekajcie, zaraz tu się stąd jakoś wydostanę.
Tak, tak, urodzinki będą, no.
Weź tutaj taki kozak jesteś, słuchaj, ty w sumie mocny jest, słuchajcie, pół życia mi prawie normalnie ten. GPlayek, zaraz cię uwolnię, spokojnie, patrzcie, robię tutaj grappling hook, biorę, hap, pokonany.
Nie chciałem takich urodzinek.
Okej, gdzie ty jesteś, GPlayek, GPlayek?
Tu na dole, na dole, tatusiu?
Zaraz cię uwolnię, spokojnie, nie płacz tam, zaraz będzie wszystko dobrze. Ty tutaj byłem podłączony, słuchajcie, tu jakiś komputerek miał, a to sobie weźmiemy, słuchajcie, sprawdzimy, co oni tu kombinują.
Dobrze, tatusiu.
Ej, jest tu ich więcej! GPlayek! O nie, tam jest jeszcze jakiś naukowiec. Już cię zaraz idę uwolnić, ty, ja w ogóle...
Dobrze, tato, a ja od ciebie taki hak dostałem, to ja może wyjdę, co?
O właśnie, weź ten grappling hook, ty do lawy wpadłem, a ja nie mogę, ty, wrzucił mnie do lawy. Jaki cwaniak, dobra, bierzemy tutaj grappling hook. GPlayek, jak tam wszystko w porządku?
Tato, udało się, wyszedłem po prostu, ale tu jest ich więcej normalnie, tato, na dole.
Gdzie on jest? A gdzie jest ten koleś tutaj, co mnie gonił? On mnie tu do lawy, tobie nic nie zrobił, wszystko okej?
Ty nie wiem. Tam jest, tato, tam, zobacz.
Dobra, dobra, tam też jest.
Zobacz, tato, tam jeszcze jest, ty.
Ty czekaj, tutaj jest jakieś mieczyki, GPlayek, trzymaj tutaj. Chcesz różowy czy taki?
Dawaj.
Ty...
Ja może różowy, dobra, ten też może być.
Czekaj, ty, tych ludzi musimy uwolnić. Ludzie, wiem, że tu jesteście uwięzieni wbrew swojej woli. Ja was tutaj uwolnię. Nie wiem, co tu robicie i o co chodzi.
Proszę, proszę nas uwolnić. Normalnie miałam urodziny, niech pan uważa, niech pan uważa normalnie.
O nie! Spokojnie, spokojnie. Urodziny też miałaś jak GPlayek?
Miałam urodziny i mnie po prostu tutaj wsadzili, wyrobili jakąś dziurę, wpadłam, taką diamentową i wie pan co, nie mam jak święty Mikołaj zaraz musi prezenty roznosić, nie mam jak mu po prostu pomóc. Z hakerem to samo było.
Dobra. Spokojnie, ty, czyli co, GPlayek? Oni tutaj porywają wszystkich ludzi, którzy mają urodziny. Nubek też najprawdopodobniej miał urodziny, haker i ta pani Mikołajowa.
Właśnie!
Słuchaj.
Tato, bo Nubek mi ostatnio w szkole mówił, że tatusia już go tydzień jego w ogóle nie ma, wiesz?
Ej, dobra, czekaj, może z tym pogadamy.
Ty, a ten? Uwaga, uwaga, tato!
Przepraszam. Ej, on nie jest miły w ogóle, GPlayek,
O nie, tato, on nie jest mi...
on się chce nasz...
Ty, coś wypadło.
Ty, karta jakaś wypadła z niego. Ej, może nam się przyda, czekaj, odłączymy tu.
Coś wypadło.
Ty, w ogóle uciekajcie, uciekajcie, chodźcie, zwiewamy stąd.
Chodźcie z nami, chodźcie z nami, uciekajcie, uciekajcie.
Dawaj, GPlayek, chodź, idziemy.
Dobra, już jesteśmy blisko.
Ty, czekaj, jest tu jeszcze jeden kolo. Dobra, panie ziomeczku, my tu teraz mamy mieczyki, także nic nam nie straszne.
Dobra, o, udało się, tato.
Dobra, tu jest jeszcze jeden, lecimy z tym tematem i...
Lecimy, tato! Tato, to są moje najlepsze jednak urodzinki. Ty to potrafisz wszystko superowo zorganizować.
Podoba ci się GPlayek mimo wszystko?
Tak, tatusiu, tak, bardzo mi się podoba.
Ale słuchaj, ty patrz, nawet diamentowa w ogóle drabinka. Tak się składa, że ja tego nie zorganizowałem, tej dziury. Nie wiem, czy to mama...
No co ty, tato, na pewno to twoja sprawka.
Ty, patrz, gdzie weszliśmy.
Tata, a to ja idę na urodzinki, ja idę na urodzinki, tato.
Ej, czekaj. Dobra, to leć, GPlayek. Ej, słuchajcie, mam teraz taką rozkminkę. Czy tu nie mieszka ta starsza pani, która nam chciała popsuć normalnie imprezę? I pod jej domkiem jest takie zejście. Ej, to może ona za tym wszystkim stoi i chciała normalnie popsuć nam imprezę i zrobiła, nie wiem, ten diamentowy tunel, tylko skąd wiedziała w ogóle, że tam pójdziemy? Dziwne. Ej, nie wiem, mimo wszystko, słuchajcie, może zapukamy, mimo że drzwi są otwarte. Puk, puk, halo, starsza pani.
Ejku, czego? Czego tutaj? Posprzątałeś w końcu?
Pani ogólnie jest podejrzana, po pierwsze, że zakłóca nam pani imprezę, a po drugie wybudowała pani tą diamentową dziurę i chciała nas złapać, tak?
Co?
Tutaj normalnie do więzienia trafiliśmy pod pani domem.
Przepraszam. Ale Ale tutaj moje wycieraczki zawsze takie były i parasolki. Co to więzienia? Nie, nie, ja tylko książki czytam i film oglądam.
No ciekawe, ciekawe, co mi pani nie powie, tak?
Ale ostatnio <laughs> tak mi się chce płakać. Moja córka miała urodziny i jakiś był taki diamentowa dziura wpadła, już jej nigdy nie widziałam.
Co? Ej, to tak samo my wpadliśmy tam z G-Playkiem.
Dlatego nie lubię urodzin.
Ona tam jest normalnie w więzieniu, niech pani tam leci.
Naprawdę?
Tam jest jakaś dziewczyna, co miała urodziny, Mikołajkowa taka.
Ale ona jest pomocnicą. Tak, to moja córka, to ja lecę. Uhu!
Dobra, to leć pani, leć pani, dobra. Ty nawet nie wiedziała, że jej córka pod jej domem mieszka, nieźle. Mam nadzieję, że tutaj się wszyscy dobrze, świetnie bawią. Także 100 lat, 100 lat dla G-Playka. Niedługo mam nadzieję, że też GPlayka skończy pracę i przyjdzie tutaj świętować. Ty, ale wiecie co? Tak się składa, że w sumie jutro ma też urodziny Lumi. I co jak ktoś też będzie chciał ją władować w dziurę w ogóle diaksową? I tak naprawdę moglibyśmy zrobić zasadzkę i się dowiedzieć, kto za tym stoi. Dlatego podjedziemy, słuchajcie, może do Lumi i zobaczymy właśnie, czy ona w ogóle się przygotowuje do swoich urodzin, czy do G-Playka wpadnie. O, jakieś kwiatki. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie w nowo otwartej kwiaciarni. Może ma pan jakąś okazję i chciałby pan zakupić sobie takie super kwiatuszki?
No, może kwiatki da jakieś pani ładne, chociaż nie wziąłem pieniążków z sobą.
A to wie pan co, dzisiaj mamy otwarcie, jest pan pierwszym klientem, dlatego pan dostaje taki oto piękny bukiet po prostu za darmo.
O, dziękuję, dziękuję. Właśnie tutaj Lumi ma urodzina. Chcemy złapać jakiegoś cwaniaka, co diamentowe dziury kopie i wrzuca tam ludzi, ściąga i później do więzienia trafiają.
Diamentową dziurę? To pan gada, panie! Ostatnio mój Marian miał urodziny, też taka dziwna dziura na podwórku diamentowa była, ale ja mówię, nie, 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 trzeba dirtem ją zasypać, no.
No i dobrze, no to dobrze pani zrobiła.
I trochę diamentów wzięłam i kwiaciarnię otworzyłam.
Oni łapią normalnie na tą diamentową dziurę, to łapią, wiesz, wie pani, i normalnie psują urodziny wszystkim po prostu solenizantom.
No właśnie, do widzenia, do widzenia.
No do widzenia. Okej, słuchajcie, tędy sobie jedziemy do Lumi na skróty i mam nadzieję, że ona tutaj mi coś powie i wiecie co, moglibyśmy zrobić zasadzkę normalnie na tego cwaniaka, który kopie nieopodal właśnie imprezowni te dziury diamentowe i ładuje ludzi do więzienia. To jest dziwne. O, patrzcie, Lumi już się tu przygotowuje, ty baloniki w ogóle, jakieś światełka.
O, cześć GPlay, słuchaj, zobacz, jutro w ogóle mam urodzinki i co ładnie, ładnie tutaj zorganizowałam.
Siemanko, Lumi. No ładnie, słuchaj, Lumi, tylko w ogóle ostatnio w naszym mieście, wiesz co, jakiś cwaniak, nie wiadomo kto, łapie po prostu ludzi na taką diamentową dziurę.
Co?
Oni tam wchodzą i później trafiają do więzienia i psują mi się urodziny i tak z G-Playkiem tam wleciałem normalnie.
Naprawdę? Co ty w ogóle gadasz? I co? I myślisz ogólnie, że ktoś będzie chciał mi zepsuć moje urodzinki?
Jest taka szansa, ja bym zostawił pułapkę na twoim miejscu, słuchaj. Masz w ogóle jakieś itemki, nie wiem.
No wiesz co, no ogólnie no mam tutaj w skrzynce jakieś tam różne rzeczy, ale no nie wiem, czy to jest w ogóle coś ciekawego.
Ty, dobra, masz tu TNT-ki.
Kolce, dobra, kamera też się przyda, mieczyk, słuchaj, dobra, te itemki się przydadzą, bo niedługo w ogóle się będzie ściemniać, dlatego musimy, słuchaj, szybko tutaj działać, żeby już, wiesz co, było po prostu wszystko przygotowane, a nawet, wiesz co, on może przed zachodem słońca szykować, wiesz co, tak naprawdę tą dziurę, także ja tutaj najpierw kamerę robię.
No. Tak.
Dobra, zobaczę czy tutaj, czy wszystko ogólnie działa, także test pierwszej kamery, uwaga, cyk i chyba jest git, okej, także Lumi, mamy tutaj już kamerę, jeszcze te pułapki, poczekaj, ja tutaj to wszystko poustawiam, TNT-ki, może uda się dowiedzieć po prostu, kto za tym stoi, a wpadasz w ogóle na przyjęcie do G-Playka?
Dobra. No dobrze, no pewnie, że wpadnę. W ogóle takie ciasto zrobiłam, bo zrobiłam dla niego i dla siebie też, ale wiesz co, no chciałam jeszcze to wszystko zorganizować. Ale nie będę ukrywać, no trochę mnie po prostu, GPlay, przestraszyłeś tym wszystkim.
Dobra, spokojnie, ja tu zastawiam pułapki, nie masz się o co martwić, ja tutaj będę po prostu monitorował dzisiaj całą noc, czy nikt nic nie kombinuje pod twoim domkiem i słuchaj.
Wiesz co, no może... Dobrze, ja bym może na razie poszła na górę się ogarnąć, żeby pójść do G-Playka, a ty może też chodź tutaj lepiej do środka, co?
Dobra. Spokojnie, słuchaj, ja tu będę...
No to ja za 10 minut będę gotowa.
Dobra, spoko. Słuchajcie, w ogóle mamy ten grappling hook. Tak naprawdę możemy tutaj przeskakiwać sobie. Cyk, cyk, cyk. I teraz możemy w ogóle stąd też monitorować. To jest w sumie, słuchajcie, taka fajna miejscówka, bo nie widać mnie. Ja mogę sobie odpalić tu kamerę, cyk, i obserwować prawo, lewo. Ej, co za koleś? Jakiś kolo tu w ogóle sobie kopie. Ty, co on tu robi?
Dobra, jeszcze tylko troszeczkę, jeszcze troszeczkę i się uda.
No.
Muszę tak robić, jak mi szef każe.
On ma jeszcze jakiegoś szefa, ty, słuchajcie.
Dobra.
No dobra, słuchajcie, ja nie mogę, przecież ja sobie teraz mogę tu ten... Musimy go do tej pułapki wpakować, słuchajcie, także dobry moment wybierzmy, dobry moment. I w sumie teraz, ty, jest, wleciał.
Ej, co jest? Co jest? Co ty zrobiłeś?
No i mam cię, ziomek.
Wypuszczaj mnie stąd w tej chwili.
Ty, to ty robisz te diamentowe dziury, tak? Gadaj na kogo zlecenie, słyszałem, że masz szefa.
Nic nie powiem, nic nie powiem.
Mam wszystko nagrane.
Nie, no co ty sobie tutaj, bo mi się ta różowa podłoga podoba. Chciałem taką w domu mieć, wiesz, dlatego sobie wykopałem.
Dobra, okej, słuchaj, pójdziesz do więzienia, jak posiedzisz sobie z 10 lat.
Co, no kolego, no dogadajmy się, no co ty?
Dobra, posiedzisz sobie z 10 lat w więzieniu, to słuchaj, może spoko będzie, także nie chcesz gadać, to nie, ja cię nie będę zmuszał.
Nara.
Słuchajcie, nie chce cwaniak gadać, to policja go po prostu zapakuje do więzienia i nie będzie nikogo tutaj więził bez własnej zgody. Ogólnie wiedziałem, że coś jest na rzeczy i normalnie złapiemy tego cwaniaka, w sumie już go złapaliśmy. Pani policjantko, szybko, za mną, za mną, za mną.
Dzień dobry, o co chodzi? O co chodzi?
Mam tutaj sprawę, złapałem normalnie cwaniaka, który odpowiada za porwanie ludzi i więzienie ich w więzieniu bez ich zgody.
Proszę powiedzieć. Tak.
Niedaleko tutaj.
Co pan mówi? Co pan mówi?
No, złapałem go tu normalnie w klatkę, także tutaj był.
Proszę pokazać go. Tak, proszę.
Ej, chwila, gdzie on jest? Chwila, mam tutaj kamerę.
No wie pan co, jakieś pan tutaj dziury pokopał, Ja nie wiem, co pan tutaj wymyśla.
Ale to nie ja kopałem te dziury, to ten cwaniak, który psuje wszystkim urodziny, on tutaj normalnie był i gdzieś uciekł, nie wiem jakim cudem, może się perłą wytepał, nie mam pojęcia, proszę pani.
Nie wiem, proszę pana, ale nie wiem, ktoś był tutaj z panem, ktoś może to potwierdzić.
Lumi była, ale ona poszła się...
No to proszę mnie zaprowadzić do niej.
Ona jest na górze.
Jest ona tutaj, pani Lumi, pani Lumi, czy pani Lumi tutaj jest?
Ona jest na górze, się przebiera.
Proszę pana.
Dobra, ja widzę, że pani mi nie pomoże.
Dobrze, wie pan co, dobrze, ja panu pomogę. W takim razie, nie wiem, możemy się jakoś rozdzielić czy coś. Ja pójdę w tamtą stronę, niech pan idzie gdzieś w tam drugą stronę, dobra? Ja panu pomogę, jak pan chce.
No dobra, okej. Ale teraz tak minie, słuchajcie, kto w ogóle mógłby być szefem tego właśnie rabusia? W sumie to nie rabuś, tylko psuja urodzinowych przyjęć. I słuchajcie, tak teraz w sumie się zastanawiam, bo patrzcie, Pro ma przecież diamentowy dom, nie? A te diamentowe dziury też były robione z diamentów i ogólnie wykładane diamentami, czyli ktoś bardzo dużo pieniędzy musiał na to poświęcić. I się teraz zastanawiam, słuchajcie, czy to nie jest Pro, czy nie jest sponsorem właśnie tej akcji. Także zajrzymy tu może do okna. Ej, patrzcie, przecież to jest ten koleś. Przecież to jest ten koleś, którego ja w ogóle uwięziłem. Ej, widzicie normalnie, widzowie? Czyli już wszystko jest wiadomo. Pro najprawdopodobniej za tym stoi. Dobra, idziemy, może wejdziemy tam do środka, rozejrzymy się i normalnie ja już im pokażę. Ej, Lumi, co ty tutaj robisz? Porwali cię w ogóle, Lumi? Co jest grane? Czemu ty jesteś w ogóle w domku Pro? Przecież miałeś się przebierać tam na górze, co?
Gplay, oni mnie porwali normalnie. No weź pomóż mi po prostu, ja chcę się stąd wydostać.
Dobra. Czekaj, zaraz cię tutaj uwolnię, ale poczekaj, bo tutaj, słuchaj, ten koleś jest.
Dobra.
I Pro gdzieś tu powinien być. Chwila, chwila, chwila.
O, ty czego tutaj chcesz?
O ty, o nie, nie, nie. Chwila, o nie, tutaj w ogóle ty jesteś, cwaniaku. Ciebie normalnie policja, mam nagranie i musi złapać. O nie, dobra, słuchajcie, ten Pro jeszcze tam jest, cwaniak.
Co i co? Co? Załatwiłeś mojego kolegę? O nie, zaraz tego pożałujesz!
Normalnie, słuchaj, Pro, wiem, że to ty stoisz za tym, z tym kolesiem, że kopiecie te diamentowe dziury i psujecie ludziom urodziny.
Pożałujesz! O nie, wcale nic takiego nie robimy.
Czemu psujecie urodziny?
Po prostu nie chcę. Ostatnio ktoś zepsuł moje urodziny. Co ty robisz?
To ja zepsuję twój dom, jak ty psujesz urodziny, słuchaj.
Rozwalasz TNT? Nie, nie możesz tak robić. Nie chcę, żeby ktokolwiek miał w tym mieście urodziny i nikt nie będzie ich miał.
Albo mnie obchodzi to.
Teraz zwiewam, żeby tylko nie trafić do więzienia.
Dobra, zwiwaj. Lumi, ja tutaj normalnie TNT układam. I o, jeszcze prezenty pozabierał, patrzcie, pewnie to są G-Playka z przyjęcia. Ja tu normalnie mu dam. Lumi, dawaj tutaj odpalamy TNT-ki, jak masz jakieś, to dawaj ustawiaj tam i puścimy ten dom po prostu dymem i zwiewamy stąd czym prędzej, okej? Jesteś gotowa, Lumi? W ogóle tutaj, czekajcie.
Tak, jestem gotowa normalnie.
Masz jeszcze TNT-ki jakieś? Dawaj tutaj TNT-ki jak masz i słuchaj, lecimy.
Nie, normalnie więcej już nic nie mam. Dawaj, idziemy po prostu może teraz na policję, co?
Dobra, ja słuchaj, to odpalam, dawaj, zwiewamy, Lumi. Idziemy, słuchajcie, normalnie pro zgłosić.
Dobra.
My, ja już tutaj...
Pa, zabrałam mu normalnie zbrojkę, <laughs> haha.
Dobra, no i najsik. Także lecimy, słuchajcie, sprawa się wyjaśniła i jutro, słuchajcie, świętujemy Lumi urodziny.